Pracownik, który na skutek niewykonania albo nienależytego wykonania swoich obowiązków ze swojej winy wyrządził pracodawcy szkodę, zobowiązany jest do jej naprawienia. Pracownik odpowiada za szkodę wyłącznie w granicach straty poniesionej przez pracodawcę oraz wyłącznie za normalne następstwa swojego działania lub zaniechania. W przypadku, gdy pracownik przy wykonywaniu swoich obowiązków pracowniczych wyrządzi szkodę osobie trzeciej, wówczas do jej naprawienia zobowiązany jest wyłącznie pracodawca. Następnie pracodawca może dochodzić od pracownika naprawienia poniesionej szkody na zasadach, które określają ogólne reguły odpowiedzialności materialnej pracowników. Pracodawca zobowiązany jest wykazać wysokość szkody oraz wszelkie okoliczności uzasadniające odpowiedzialność pracownika. Pracownik nie ponosi ryzyka związanego z działalnością gospodarczą pracodawcy, a w szczególności nie odpowiada za szkodę wynikłą z działań w granicach dopuszczalnego ryzyka. Pracownik zobowiązany jest pokryć szkodę wyrządzoną pracodawcy. Odszkodowanie ustala się w wysokości nieprzekraczającej trzykrotności wynagrodzenia pracownika z dnia wyrządzenia szkody. Należy jednak pamiętać, że jeżeli pracownik wyrządzi pracodawcy szkodę z winy umyślnej, wówczas szkodę tę będzie zobowiązany naprawić w pełnej wysokości.